Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. I co dzisiaj jest dwudziesty siódmy dzień wiosny, czyli uro... No nie siadaj na to. Urodziny ma Emily, moi drodzy, tak. Dla niej to oczywiście łatwo z prezentem, my z nią mamy chyba maksymalną ilość serc, no ale wiecie, ja sobie nie odpuszczę. Piękny słoneczny dzień, no czyli legendarną rybę niestety już, już nam przepadła możliwość złowienia jej. Dobra, i tak. Aha, tu nie mamy nasion kawy już zbytnio. Okej, no to idziemy dalej. No, chodziło mi o to, że w sumie nie wiem, o co mi chodziło. <laughs> Dobra, wiecie co, nie było tego, nie było tego. Ja mam tysiąc myśli na sekundę i potem tak jest. No, ale czekajcie, bo pochodnie to sobie mogę tutaj gdzieś postawić, co nie? Na przykład gdzieś tutaj niech sobie będzie. Przy okazji możemy się tutaj przejść i zobaczyć, jak tutaj wszystko wygląda. <clears throat> Te drzewo to bym sobie ścięła, bo powiem wam, że mi troszkę przeszkadza. O, ale widzę, że chyba rabarbar nam wyrósł, także idealnie. Czekajcie, jeszcze tak. No i te kalafiorki tutaj uschną, bo to one były chyba z tych zmieszanych nasion, co nie? Więc to już jest kaplica. <laughs> No i to pole myślę, że zostawimy. Ten zraszacz bym sobie gdzieś dała, słuchajcie. Mm. No tylko, że tutaj trzeba było przebudować całą tą, wiecie, okolicę. Myślę, że jakoś to zrobimy. Myślę, że jutro będzie na to czas. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I słuchajcie, ja sobie zostawię tak, zwykłe i zostawię sobie te, na przykład z dziesięć. Czosnek mogę sprzedać już, myślę. Bo tego rabarbaru to wcale dużo nie ma, jeśli chodzi o to, ile nam wyrosło tej zwykłej jakości. Bo tą lepszą jakość, no to ja sobie zawsze tam gdzieś sprzedałam, no i teraz wiecie, trzeba zostawić. <laughs> trzydzieści kalafiorów, także no całkiem sporo. Ja widziałam, że my tam mamy całkiem dużo ich, także ja sobie wszystkie już sprzedam, bo z nich jest fajna kasa. Wiecie co, ja to najchętniej bym w ogóle gdzieś przeniosła te zwierzęta. Znaczy tutaj w sumie niby, niby jest dobre miejsce na nie, ale no nie wiem, powiem wam, jakoś tak mi, jakoś tak mi nie pasuje tutaj. Tylko ja bym musiała sobie to wszystko zorganizować jakoś. Um, I myślę, że może sobie to już zrobimy. Wiecie, jak w lato będziemy mieli kupione już wszystkie nasiona, posadzone i tak dalej. I że wtedy to ogarniemy, bo na razie trochę czas nas goni.
Więc nie chciałabym, wiecie. O, a przy okazji możemy ulepszyć właśnie ten kurnik, to jak go ulepszymy, to dopiero wtedy byśmy się zajęli tym, co trzeba. To tak, dla Emily byśmy wzięli może akwamarynę, bo ona lubi bardzo. Tak, sera nie sprzedaję na razie. Czekajcie, szybka kawka na drogę. Hmm, i co by tutaj dzisiaj jeszcze porobić? Dzisiaj jest w sumie ostatni dzień tygodnia. O, kawka wyrosła, super. Czekajcie, jakie mamy w ogóle zadania, co? <gasps> Robaki! Kurczę, zapomniałam, słuchajcie, o nich. A jutro jest ostatni dzień. No to nie, to musimy się wybrać do kopalni. Ja o tym zapomniałam kompletnie. Kompletnie. Dobra, to niesiemy Emily prezent, odkładamy to i kopalnia. Moment, tak, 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 tak. Jeszcze sobie troszkę kawy zostawię. Kopalnia i możemy też zajrzeć, słuchajcie, do tego. Mm, jak to się mówi? Do kanałów. Tak, myślę, że to może być spoko pomysł. Okej. I tak, straszacz bym sobie zostawiła na razie tutaj. Laki, ty dostałeś, nie dostałeś serduszka dzisiaj. Okej. Yy, I tak. Bierzemy konia, lecimy. O, czekajcie, jak już tutaj jestem, to od razu sobie <laughs> zgarnę trochę twardego drewna. Ech, to nam zajmie może z pół godzinki w grze, a wiecie. Potrzebne nam jest dość bardzo. O, i wiecie co? Ja się, słuchajcie, jeszcze wrócę. Albo nie, jutro to zrobimy. No, jutro oddamy. E, bo chciałabym kilof oddać mm, do przerobienia, żeby był, żeby był, moi drodzy, z irydu. No ale wiecie, jak to wygląda. Potrzebujemy dzisiaj do kopalni jeszcze go, także na razie, na razie odpuszczam sobie. Emily, gdzie ty będziesz? Czy ty już będziesz w pracy? Nie, jeszcze jej nie ma w pracy. Czyli będzie w domu. Hmm. O, idziesz akurat, czekaj, to nie tamuję ci drogi. <laughs> Proszę bardzo. Urodzinowy prezent to miłe z twojej strony, tak. Aha, przejrzeliśmy przy niej śmietnik. Oj. Chyba tego nie widziała.
Okej. Chyba że już nie zwraca uwagi na to, ale nie wydaje mi się. <laughs> Dobra, to było dziwne. Czerwony grzyb. Dla Dimitriusa, dobra. Aha, czekajcie. Coś jeszcze mieliśmy za zadanko? Czerwony grzyb dla Dimitriusa. Czekajcie, to się wrócę szybko po niego. O, tu jest Dimitrius. To trzymaj, kolego. A raczej teściu. <laughs> I nowe osiągnięcie. Uma grande coś tam. No. Podejrzewam, że jakieś coś z przyjaciółmi związanego. I lecimy. Ja myślę, że piętnasty będzie ok. Czy tu... Okej, z nich nie lecą te mięsa robacze. O, ale z tego lecą. Albo i nie. Ta, lecą, ale nie ze wszystkich. Dobra. Ja sobie w sumie pozbieram tutaj coś, coś co jest, myślę, pod ręką. Już kamienia mamy dużo całkiem. Hmm. O. O, proszę bardzo, drabinka od razu z brzegu. Ale ja szukam robaków, więc... Okej, tu nie widzę. No, tu chyba nie będzie ich. Tak pusto jakoś, no, tak myślałam. No, teraz jeszcze drabinki nie znajdę. Ale przynajmniej jest wagonik z węglem, to mi dużo pomoże, także super. To może tu gdzieś zejście będzie przy nim. No, chyba nie. O, leci, leci, leci. Aha, no i możemy się wybrać właśnie do tego... Mm, do kanałów tam. Ale kurczę, wydaje mi się, że tego zadania y, nie damy rady zrobić, bo mamy dopiero trzynaście. No, także lipa. Lipa strasznie. Jeszcze nie z każdego robaka nam wypada. To już w ogóle katastrofa. O, może tutaj się zacznie więcej robaków od tego poziomu. O, tajemnicza notatka. Pokaz syreny jeden, pięć, cztery, dwa, trzy. Okej. No zagapiłam się trochę z tym zadaniem, nie powiem, że nie. No ale tak to niestety bywa, jak się nagrywa w inne dni. W sensie nie pod rząd. No to potem się zapomina o niektórych rzeczach, a wiecie, ja nie sprawdziłam tych zadań od razu i to był też błąd z mojej strony. No ale cóż, już trudno.
Nie wiem, czy się nam uda to zadanko zrobić. Wątpię, kurczę. Bo jutro byśmy musieli cały dzień spędzić w kopalni, a ja, kurczę, przecież jeszcze mam e, farmę do ogarnięcia, bo jutro jest ostatni dzień wiosny. No nie, no nie, to nie ma opcji. Trudno. Nie udało się tym razem. A, tu możemy sobie w sumie wsadzić jakąś geodkę. Proszę bardzo. Mm. No, z pięć węgla możemy tu dać, albo dobra, niech będzie te trzy. Śmieci jakieś mamy? Nie za bardzo. Dobra. O, znowu nasiona mahoniu. No to sobie jutro też tam e, zasadzimy, myślę. A ten artefakt zostawię, może się kiedyś przyda, ale wątpię. Czekajcie, muszę usunąć to drzewo ze środka, bo mnie wkurza. A może jeszcze szybko zbierzemy sobie te rzeczy, żeby mieć, wiecie, pieniążki. Chociaż i tak mamy dużo pieniędzy. <laughs> No, ale wiecie, o co chodzi. Okej, no to możemy iść spać. Jutro ostatni dzień. O, wbiliśmy osiągnięcie jakieś. Tylko czemu mi się nie pokazało? Aha, słuchajcie, zarobiliśmy milion chyba. Tak mi się wydaje. Tak, zarobiliśmy milion. Mamy to. <laughs> Mamy to, słuchajcie. Milion złota zarobione. Cudownie. Podoba mi się to. <laughs> Ach, zawsze będę siadać na to? Pogoda. Na jutro. Słoneczny dzień, dobra. A królowa sosu, szczęśliwy lunch. O, fajnie. To jest, to jest przydatne, powiem wam. O, mamy coś w poczcie. O, odkąd tu jesteś, każdy opowiada o wspaniałych rzeczach, które dla nich robisz. Proszę zaakceptuj tę nagrodę w ramach podziękowania. Fajnie. Dziękuję. I od Emilii dostaliśmy jeżowca. Można i tak. <laughs> Dobra, dzisiaj te kwiatki stąd już muszę zebrać, bo one jutro uschną. I myślę, że dorobimy troszkę więcej uli na lato. Myślę, że tak by mogło być spoko. Okej, i tutaj mamy wypełnioną skrzynkę, że tak powiem. Ale czekajcie. To ma inny kolor niż to? No żarty jakieś. I uwaga, mamy papryczki. Dobra, a reszta sobie rośnie na spokojnie. To niech sobie rośnie. Czyli nic tutaj ciekawego nie ma. Tutaj się to pole zniszczy samo, myślę. Możemy zebrać.
Tak. I tutaj będzie do przeorganizowania troszkę, bo chciałabym ten zraszacz dać. Czekajcie, ale może sobie zrobimy z cztery. Tak, znaczy w sensie jeden mamy, więc no takie pole z czterech mogłoby być. Bo to jest jednak szansa, że nam urosną później te gigantyczne. Mm, jak ktoś tam mówi. No, gigantyczne plony. Możemy zrobić osiem, bo mamy tylko osiem sztabek złota. Okej. Ale zrobimy trzy i to nam wystarczy. A krystalarium, słuchajcie, możemy zrobić jedno. Ale dwie sztabki irydu, no szkoda mi, powiem wam, szkoda mi na razie. To też możemy zrobić jedno, no bo no te złoto, kurczę, czy my mamy do przerabiania? Mamy do przerabiania złoto, to czemu ja go nie przerabiam? Ja nie wiem, co jest ze mną nie tak. Och, tu jeszcze coś wyrosło. Wiecie co, myślę, że papryczkę też mogę tu zostawić, bo to jest owoc, a w sumie my mamy... Albo, albo nie, bo nie wiem, czy mamy ich dużo, czy nie w tej lodówce. Także dobra, cofam to. No i co? Tutaj jest taki minus na tej farmie, że mamy tylko właśnie jedno miejsce, gdzie możemy te zraszacze dawać, a reszta to taka lipa. Także no troszkę zmarnowałam sobie, nie powiem, zasobów, no ale ja wolę mieć te lepsze zraszacze, jakoś no lepiej mi się z nimi współpracuje. A czekajcie, bo zostawiłam ten jeden zraszacz na górze. O, i wiecie co? Dzisiaj dozbieram trochę drewna i pójdziemy zlecić budowę kurnika. No, myślę, że tak będzie dobrze. I teraz tak, dwa, nie, czekajcie, raz, dwa, to będzie tu i tu. Dobra. E, aha, bo chciałam sobie to dać. Teraz czekajcie, muszę to sprawdzić. Czy to się zbije? A, to się już nie zbija. A nie, dobra, jakoś lepiej z tym wygląda, takie mam wrażenie. <laughs> Dobra, i raz, dwa, trzy, cztery, czyli tutaj. No i teraz mam wrażenie, że no widzicie, jak to wygląda, dużo więcej miejsca zyskujemy. Yy, tylko teraz tak, tu będzie zasięg zrobiony raz, dwa. No to damy tu te zraszacze jeszcze jedne, niech będą na chwilę, myślę. A wiecie co, a tak sobie pomyślałam, że możemy tutaj dać jeszcze, o, wiecie, żeby jakoś to... Patrzcie, bo tutaj możemy zrobić, o, takie pole i na przykład zraszacz tutaj, o. I on będzie nam te trzy podlewał. I kolejny zraszacz, no na przykład tutaj. I też będzie podlane. O, i tutaj jeszcze możemy dać.
Czekajcie, tylko ja sobie to muszę wyobrazić, bo ja nie wiem, jak te pola tutaj łapią. No, na przykład tutaj, o. Że wtedy ten nie będzie... O, to muszę zburzyć. I zawsze kilka nasion to jest w zapasie, co nie? O, jeszcze tutaj można... I tutaj. Na razie i tak nie mamy co robić z tymi sprinklerami, więc ja je tu zostawię, bo i tak, i tak będziemy je wymieniać. Także myślę, że ta się kilofem na pewno to zrobisz, kilofem aga. O, proszę bardzo. I słuchajcie, czternasta dziesięć. Dobra, ja ścinam tutaj szybko drzewa i lecimy do Robin. Zlecić budowę kurnika. Później skoczymy do Maru, dać jej prezent. No, przy okazji w sumie. Dobra, trochę mamy tego drewna, sto siedemdziesiąt, to już na pewno nam starczy. O, tutaj sobie posadzę jeszcze te mahoniowe. Może tu, tu. Niech będzie jakoś tak, jak już i tak jest tak porozrzucane. Okej, nie segreguję na razie rzeczy, bo się boję, że nie zdążę. Wezmę sobie tylko coś dla Maru. Aha, jeszcze muszę wziąć drewno i kamień. Yy, kamień, drewno, okej. Możemy lecieć. Nie wiem, gdzie jest mój koń, straciłam go. Tu jest mój koń, dobra. szesnasta dziesięć. Obyśmy zdążyli. Czekajcie, jeszcze kawy szybko się napiję, bo to też na konia działa. Okej, jestem, hej. <laughs> Wybuduj budynek rolny. I tak, bierzemy ten najlepszy, wybuduj. I proszę cię bardzo, ten kurnik. No i super. I teraz powiedz mi, co ty jeszcze masz w sklepie? Małe okno, kanapa, mahoniowa ławka. Aha, no ja chciałam szafę, ale ja widzę, że ty nie masz tej do kupna. Ty pewnie w którejś dni masz do kupna. Hmm. Dobra, czekajcie, gdzie jest Maru? Wiecie co? Ja nie widzę Maru. Nie wiem, gdzie ona jest. Gdzie ona polazła, ale poszukamy jej. O, Maru siedzi tutaj, tak jak myślałam. Czekajcie, kalafior dla niej mam, proszę bardzo. I ile mamy? dziewięć na dziesięć dalej. Dobra. Z tobą też możemy pogadać. Chcesz kwiatka? Proszę cię bardzo. <laughs> Dziadkowi możemy przy okazji por zanieść, jak już tutaj jesteśmy. To czemu nie? O, scenka. Hmm, nie mogę dosięgnąć, gdybym tylko mógł wstać z tego piekielnego wózka.
Dziękuję, młoda damo. Stało się to trzydzieści lat temu. Pracowałem w kopalni węgla. Byliśmy blisko końca naszej zmiany, ale zostało jeszcze jedno miejsce do zniszczenia. Wszedłem tam celując, żeby zapalić laskę dynamitu, ale moja noga się poślizgnęła i wpadając do szczeliny upuściłem to. Dynamit wybuchł przy uderzeniu. Ojej. Następną rzecz, jaką pamiętam, było leżenie w szpitalu, a oni powiedzieli, że już nigdy więcej nie będę chodził. Ojejku, szkoda mi się go zrobiło. Teraz już wiesz, pewnie wydawało ci się, że jestem za stary na chodzenie. Cóż, musisz wiedzieć, że byłbym żwawszy niż wiosenny kurczak, gdyby nie ten wypadek. Oj, tego to się humor trzyma. Byłaś dla mnie bardzo miła, młoda damo, doceniam to. Gdy się ze-, zestarzejesz, zaczniesz zapominać, że w ogóle kogoś obchodzisz. Proszę bardzo, druga scenka od razu, z rzędu. To lecimy z tym filmem. <laughs> Och, Aga, zastanawiasz się, co tak pachnie? To miłe z twojej strony. Właśnie piekę moje słynne ciasteczka. Proszę, może masz ochotę spróbować? Cóż, i jak? Przepyszne. Dziękuję. Chyba znam cię wystarczająco dobrze, żeby podać ci mój przepis, tylko trzymaj go w tajemnicy. O, proszę bardzo, nauczyliśmy się przepisu. Ja przyniosłam dla dziadka por. Proszę bardzo. Ile z nim mamy? sześć na dziesięć, a to możemy zagadać jeszcze. A babci damy zwykłego kwiatka, bo nie mam tulipana teraz przy sobie. Ale niech będzie siedem na dziesięć, o proszę. Yy, no i co ja miałam zrobić teraz, bo już nie pamiętam, słuchajcie. Zadanka. No wiecie co, pójdziemy do tych kanałów i wybierzemy się do kopalni, no ale już jest osiemnasta, no to słuchajcie, no to, to nie ma o czym gadać, no na pewno nie zrobimy tego zadanka, ale przynajmniej się nam przyda do craftingu i do przynęt. Dobra, jakoś to wyczyściłam, ale no za dużo nie zebraliśmy. trzydzieści jeden. No nie ma opcji, nie ma. Ale możemy w sumie skoczyć do kopalni. Hmm, moglibyśmy zobaczyć... Aha, dzisiaj jest cyganka. Wiecie co? Nie, to ja pojadę szybko do cyganki zobaczyć, co ona ma.
I się wrócimy na farmę jednak. Bo jeszcze zwierząt chyba dzisiaj nie ogarnęłam. Czy ogarnęłam? Nie pamiętam. <laughs> Aha, już jej nie ma. Ona była do dwudziestej. No, czyli się spóźniliśmy dosłownie kilka sekund. Słuchajcie, ja w ogóle zadzwonię do Robin, bo teraz nie pamiętam, czy ulepszenie domu kosztowało pięćdziesiąt tysięcy, czy sto tysięcy. Kurczę, nie wiem. A fajnie by było sobie już e, ulepszyć ten domek, no. Jak pięćdziesiąt tysięcy to możemy kupić, bo nie jesteśmy w stanie i tak, wiecie, na razie tak na szybko wydać tych pieniędzy w inny sposób. No, ja ich dzisiaj nie karmiłam, słuchajcie. Nie było mnie tu. Ale może się nie zezłoszczą. Nie wiem, zobaczymy. O, mamy jajko dinozaura pierwsze. To co, robimy majonez i do bundla, czy dajemy do, do Guntera? A w sumie możemy zrobić majonez najpierw z niego, co? <laughs> A i tak będziemy mieli to jajko i tak. Prędzej czy później. Czekajcie, to co by tutaj jeszcze przetopić? No możemy dalej w sumie z tym złotem polecieć, albo jeszcze żelazo. Ale dobra, wszystko po kolei. Akurat nam starczyło, także jest okej. No i co, moi drodzy, no myślę, że przygotowania do lata jako tako idą. Wiecie co, chciałabym zobaczyć, ile ta zupa kosztuje. Tak z czystej ciekawości. No ale dobra, zobaczmy, jak nas to wyszło, jeśli chodzi o kasę. No dzisiaj nie za dużo. O, stówkę warta jest ta zupa. No to okej. Nie tak źle. I co, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. My zaczynamy lato, już w kolejnym. Także fajnie, kolejna jakaś zmiana. No. Także mam nadzieję, że się wam podobało. Dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!